Mityczne bestie, czyli jak powstały wilkołaki. Wierzysz w wilkołaki? A może od zawsze interesowały cię mityczne bestie i jesteś ciekaw, czy te stworzenia mogą naprawdę istnieć? Przekonaj się sam oglądając ten odcinek. Być może znajdziesz w nim odpowiedzi na nurtujące cię pytania. Zacznijmy od tego, czym jest wilkołak, a może kim jest wilkołak, ponieważ ciężko stwierdzić, czy jest to bestia, czy też człowiek, na przykład twój sąsiad, który zachowuje się bardzo podejrzanie. A więc jest to stworzenie przypominające wilka i zarazem człowieka. Połączenie tych dwóch istot w jedną daje nam odpowiedź na pytanie, czym bądź kim jest wilkołak. To stwór porośnięty futrem, poruszający się na dwóch łapach z pazurami i wilczym pyskiem oraz przerażającymi oczami świecącymi w ciemności. Nieraz widzieliście wilkołaka w filmach różnego gatunku. Pewnie zadajecie sobie pytanie, skąd się wziął pomysł na wilkołaka, dlaczego wygląda tak, a nie inaczej i kto oraz dlaczego go wymyślił. I tu odpowiedzią na wasze pytanie jest ten film, w którym przedstawię bliżej historię początku wilkołaka. Wilkołaki to na ogół ludzie, którzy potrafili zmieniać się w krwiożerczą bestię, przekształcając się w nią podczas pełni księżyca. Inaczej nazywa się to wilkołactwem bądź lykantropią. W czasie przemiany wilkołak staje się bestią i zabija nawet swoich bliskich. W starożytności wilkołak miał swój początek w pewnej historii, która dotyczy króla Arkadii, Likaona, który postanowił poddać bogów okropnej próbie, gdyż powątpiewał w ich moce. Zamordował on swojego najmłodszego syna i ugotował z niego zupę dla Zeusa, który jednak wyczuł, że zupa zrobiona jest z człowieka. Zeus z zemsty ukarał Likaona i zmienił go we wilka. Również w mitologii nordyckiej jest mowa o wilkołakach. Zamieniali się w nich berserkowie podczas walk, którzy wpadali w szał i zmieniali się w bestie, dzięki czemu byli niezwyciężeni i potrafili pokonać najmocniejszego wroga. Jeśli chodzi o przemianę ludzi w wilkołaka, to lykantropia mogła mieć wiele przyczyn. Między innymi jedną z nich był rzucony urok lub ukąszenie przez innego wilkołaka. Przemianę spowodować mogło również napicie się wody z wodopoju, z którego wcześniej pił wilkołak, czy też nasmarowanie się specjalną maścią. Niektórzy też mieli wrodzoną zdolność do przemiany w wilkołaka. Motyw wilkołaka został wykorzystany w wielu filmach, w których powodem przemiany było napicie się wody z kałuży, w której był ślad wilczych łap. Teraz już wiecie, skąd wzięły się legendy o wilkołakach oraz ich motywy w filmach. Lecz nie jest to odpowiedź na to, czy lykantropia to fakt, czy tylko zmyślona choroba i legenda. Na Ziemi żyje wiele istot i stworzeń, o których nie wiemy. Wilkołaki mogą być jednymi z nich. My nie żyjemy w strachu przed nimi, uznając je za legendy, a one czują się pewniej, żyjąc w ukryciu. Lecz kto wie, czy ktoś z waszego otoczenia nie jest chory na likantropię. Jedynym sposobem na zabicie wilkołaka, czy też sprawdzenie, czy ktoś nim jest, było użycie srebra, którego wilkołaki nienawidzą.
Oczywiście nie próbujcie nikogo mordować ani rzucać do niego srebrnymi przedmiotami, czy też strzelać ze srebrnych kul. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to koniecznie zostaw subskrypcję i obejrzyj inne odcinki na moim kanale. I nie zapomnij pozostawić łapki w górę pod moim filmikiem, a także wyrazić swoje opinie w komentarzu.